Każdy popełnia błędy. I tak się składa, że ci koledzy nie różnią się w tym aspekcie ani trochę. To za silne, to zbyt dziwne, to pobugowane, a to OP w pizdu. Zawsze musi być coś na rzeczy. Ale pamiętaj, jedno jest pewne. Nieważne jaki i jak duży to jest błąd, to raczej można go w jakiś sposób naprawić. Na przykład zmniejszenie depsa postaci, no można na jutro już hotfixować. Albo jakaś dziwna interakcja między postaciami. A to zajmie może z tydzień, może dwa. Ale pewnie kiedyś to się w końcu stanie, prawda? No tylko że nie zawsze. Są rzeczy tak zepsute od środka, tak duże błędy, tak fatalnie wykonane, że nieważne jak dużo i jakich zmian zostanie wprowadzonych, to nadal będzie trochę jeszcze do życzenia. Jeśli nie wiesz, o czym lub o kim mowa, to mowa o naszej ukochanej, jak i znienawidzonej Yuumi. Z zewnątrz śmieszny kotek, a od środka coś o wiele więcej. Bo żadna inna postać w LoLu nie jest w stanie się pochwalić byciem najbardziej bezużytecznym zwierzakiem i najbardziej broken championem w jednym roku. I tak samo nikt nie może się pochwalić tak niskim win ratio i tak wysokim w jednym kalendarzowym roku. Jest to najbardziej nieinteraktywna postać, jaka kiedykolwiek powstała, taka najbardziej znienawidzona i taka najbardziej ukochana. No tylko zobacz na nią, nie? Ale co ty na to, żeby zacząć od początku, okej? Okej. 14 maj 2019 rok. Yuumi, magiczny kot, oficjalnie wchodzi do Ligi Legend. Nikt nie był pewien, czego się spodziewać, bo po samym trailerze za dużo nie dało się wywnioskować, choć wiele osób było sceptycznie nastawionych. Także jedyne, czego się ludzie spodziewali, to następnego enchantera i śmiesznego kota dla każdego egirla, jaki żyje na tej ziemi. A po jej wyjściu wszystko już było wiadome. Był to najbardziej bezużyteczny, bezwartościowy kawał szczura, jaki postawił nogę w tej grze. Po dobie od jej wyjścia ujrzeliśmy rekordowo niskie win ratio postaci, bo prawie 30%. Jeśli chciałeś sabotować swoją drużynę i specjalnie terroryzować solo kolejkę, Yuumi była specjalnie dla ciebie, bo granie tym czempionikiem było równoznaczne z graniem 4 na 5. Ale dobra, zachowaj spokój. To był tylko jeden dzień, 24 godziny. Na szczęście na drugi dzień już Riot się obudził, sprawdził na szybko win ratio, zobaczył 30%, złapał się za głowę i zwiększył praktycznie każdą możliwą liczbę w jej kicie. I to nawet nie jest przesada. Dajmy jej więcej many, więcej shielda, więcej depsa, a dobra, to też więcej scalingu, więcej slowa, więcej heala, więcej, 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 dawaj więcej. A wszystko to zostało zrobione w panice, że Yuumi tak szybko jak się pojawiła, tak szybko zniknie. No i nikt na ten moment się nie sprzeczał, że była to dobra decyzja, no statystyki mówią same za siebie, wszędzie wszyscy tylko mówili o tym, jak słaba ta postać była. Lecz wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że to będzie jeszcze większy błąd niż samo wypuszczenie tego czempiona. Bo buffy te sprawiły, że Yuumi stała się jednym z silniejszych, jeśli nie najsilniejszym, supportem w całej grze. Jako nowa postać przeznaczona dla nowych graczy, o czym Riot sam mówił, dopasowała się ona do ogromnej ilości graczy, przez co dosyć szybko można było skapnąć się, że nie robiąc dużo, można tym czempionem sporo osiągnąć. A no właśnie, Yuumi. Yuumi Yuumi nierówna, bo Yuumi teraz nie jest Yuumi z wtedy, a Yuumi wtedy nie była taka jak Yuumi teraz. Wtedy jeszcze Yuumi nie miała tych staczków Na postaciach, które sprawiają, że teraz musisz długo siedzieć na jednej postaci przez całą grę, żeby dostawać benefity warte uwagi. Ale dobra, troszeczkę wyjechałem za szybko i za daleko, jeszcze nie będę mówił o reworku. Są lepsze rzeczy, które teraz są dla mnie niewyobrażalne. Czaisz, że Yuumi, kiedy wyszła, mogła teleportować się wraz ze swoimi teammate'ami, co sprawiało, że niesamowicie wartościowe było granie teleporta jako AD carry. A jeszcze lepsze było to, że ceceki, które teraz są najważniejszą kontrą na Yuumi, kiedyś nie wrzucały jej W na cooldown, więc mogłeś wyjść, dostać CCK i od razu potem skoczyć na swojego carry'ego. To sprawiało, że byłeś o wiele trudniejszy do zabicia niż jesteś teraz. Ale dobra, wracając, tak, Yuumi dominowała solo queue, była zmorą dla przeciwnej drużyny, jak i dla twojej drużyny i najważniejsze, co w niej było, to to, że dawała możliwość łatwego kierowania gierki z jednym nafidowanym teammate'em. Ale to, no to nie była prawdziwa dominacja. Wiesz, gdzie prawdziwa dominacja się tak naprawdę odbywała? No odbywała się ona na proplayu. Zgadza się. Każdy pieprzony mecz, każda gra była w tamtym czasie albo z pikniętą Yuumi, albo ze zbanowaną Yuumi. Jeśli ją zostawiłeś, to sam się praktycznie prosiłeś o to, żeby przegrać. Z takim win ratio to chyba żadnego czempiona w grze byś nie chciał zostawić. Pytanie tylko, dlaczego tak było? No problem z Yuumi składał się w sumie na dwie kategorie. Po pierwsze, no była ona kurewsko OP. Największym priorytetem było zmniejszenie jej cyferek na każdej umiejętności, jako że no po prostu były przesadzone, no. No i nieinteraktywny sposób na grę. Yuumi to pierwsza taka postać, którą nie musisz za bardzo nic robić, żeby dużo robić. I w tym nic nie robieniu jesteś jednym z groźniejszych zawodników w całej drużynie. Powodów na to jest wiele, ale największe były takie, że dawała ona darmowe statystyki, siedziała ona praktycznie nietykalna na kimś cały czas i mogła strzelać plus healować, więc żeby pozbyć się jej, musiałeś się pozbyć osoby, na której ona siedzi, a nawet czasami to nie starczało, bo mogła sobie przeskoczyć na kogoś innego. A najlepsze było to, że w mecie dominowały postacie, które były albo nieśmiertelne, albo bardzo mobilne, więc na przykład taki Ezreal, który mógł strzelać w nieskończoność i uciekać, no Yuumi po prostu była dla niego idealna. Na wszystkich szczęście i nieszczęście Riot działa w miarę szybko i przez to postanowili ją również znerfić, także znowu nikt nie chciał nią grać. Zupełnie jak na początku. Ale wiadomo, kiedy znowu pojawia się jakikolwiek nerf, to musi pojawić się jakiś buff. I znowuż ten kod pojawił się w mecie. Pamiętasz może combo na bocie Garen z Yuumi? Bardzo fajna, interaktywna kombinacja, która była straszliwie silna na bocie przez dłuższy czas. Garen na AD carrym sam w sobie nigdy by nie zadziałał i nie ma najmniejszego sensu, ale fakt, że on mógł dużo tankować i sam z siebie się healować oraz natura Yuumi, która może na nim permanentnie siedzieć, pozwalała im zaistnieć właśnie w takiej postaci na bocie. I nie jest to jedyny taki przypadek. Yuumi pozwoliła zaistnieć wielu kombosom, które normalnie nie miałyby prawa istnieć. W tym przypadku była to Yuumi, którą składało się pod same obrażenia i strzelała przerażająco dużą ilość obrażeń, a Garen tylko biegał, clearował wave'y, robił swoje. A do tego Yuumi gwarantowała również Garenowi trochę przeżywalności i co ważniejsze, mobilności. Mogli oni wbiegać w czempiony na pełnej, Yuumi przyspieszała Garena, slowowała oponenta, rutowała go, a Garen w melle wiadomo co robi, kręci się i ultuje za 1000 true damage'a.
Najlepsze było to, że Yuumi biła tak dużo, że często ona, właśnie ona była tym o wiele ważniejszym kawałkiem tego duo, bo to ona w większości gier miała na koniec gry więcej obrażeń. Oczywiście Riot postanowił to również ukrócić, bo było to mało zdrowe dla naszej gry, no ale wiadomo, każdy kot ma 9 żyć. Nie uśmiercisz Yuumi tak szybko, bo znowuż ona wróciła. Na początku najpopularniejszym AD carrym dla niej był Ezreal, który oferował dużo damage'a z daleka, mobilność, coś w tym stylu. Odpowiadało to dla Yuumi na każdej płaszczyźnie praktycznie. Potem wszyscy przenieśli się na postacie typu Sivir, czy co ważniejsze Zeri, która biegając po teamfightie po prostu shredowała każdego po kolei. Głównie dlatego, bo nowa Yuumi oferowała attack speedy, heale i damage z on hita dla takich właśnie postaci. Zeri Yuumi była tak silna, że Riot postanowił balansować tylko pod te dwie postacie razem z sobą. Osobno one nie miały dla nich znaczenia, tylko w tej kombinacji. Warto też wspomnieć, że kombinacje takie jak te, o których mówiłem, mimo że były silne i miały bardzo duże win ratio na proplayu, to to win ratio wcale się nie przekładało w żadnym stopniu na solo kolejkę. Przez co Yuumi była w trochę dziwnej sytuacji, bo była ona OP na proplayu z dobrymi postaciami i bardzo średnia na solo kolejce. Ale wiadomo, jest dużo takich postaci, była bardzo podobna postać o podobnej historii, z podobnym problemem, o którym opowiadałem jakiś czas temu. Przez to, jak ta postać została stworzona, nienawiść na nią jest od zawsze. Multum graczy razem ze mną powie ci, jak źle ta postać wpływa na psychikę człowieka. Granie na nieinteraktywnego czempionika, co siedzi na AD kurierze i rzuca za jakiś czas spelka, no nie jest fajne, nie? A granie z tego rodzaju postacią również nie należy do najlepszych, bo z obu stron nikt nie ma za bardzo fajnego experience'u, chyba że jesteś właśnie tą Yuumi. Najbardziej niepokojące jest to, jak dużo złego taka jedna postać może zrobić. Uważam, że każdy może grać czym lubi, naprawdę. Graj czym chcesz, mordziaty, ja gram tylko Gragasem, zobacz na mnie. Lecz proste postacie nie powinny polegać na tym, że zabieramy im pewną, niezbędną przy graniu innymi postaciami część gameplayu. I mówimy, dobra, to jest nowy champion, voila. To tak jakbyśmy stworzyli postać, która nagle nie musi w żaden sposób farmić, a zdobywa mega dużo golda. No świetny pomysł, nie? W aktualnym stanie Yuumi, po reworku, który był niezbędny i sprawił, że jest ona bardziej zmuszana do grania ze swoim AD carrym, nie musi nawet ona za bardzo wychodzić z tego AD carry'ego. Pamiętasz, że kiedyś jako manożerny kot byłeś praktycznie zmuszony wychodzić po autoatak, żeby dostać tego shielda i odnowić trochę many. To zostało kompletnie usunięte i zastąpione healem, a jedyny powód, żeby wychodzić teraz od AD carry'ego, to AFK warning na ekranie, żeby ci nie przeszkadzał. Więc większa część twojego gameplayu polega na siedzeniu na AD carrym i klikaniu Q i E na zmianę. Oczywiście są gorsi, lepsi gracze Yuumi, którzy lepiej używają spelli, którzy wychodzą i blokują skillshoty, którzy autoatakują, ale mi nie o to chodzi. Z perspektywy nowego gracza, kiedy nauczysz się grać łatwą postacią jak Garen, możesz powoli przechodzić w inne czempiony, które wymagają trochę więcej klikania. Z Yuumi, którą nawet nie musisz się poruszać, ciężko znaleźć logiczną ścieżkę progresji. Można powiedzieć, że Lulu, ale Lulu zupełnie inaczej się gra niż Yuumi. Na tamtej postaci biegasz, robisz docisk, spacujesz autoataki. Jako Yuumi jesteś po prostu boostem do statystyk dla osoby, na której siedzisz i najlepsze, co możesz zrobić w trakcie gry, no to oglądać właśnie TikToki na telefonie, co ja robiłem dosłownie w każdej grze. A rework, o którym mówiłem, tylko pogorszył tą sytuację, bo teraz oprócz wychodzenia z postaci, to nie musisz nawet podejmować decyzji, na kim powinieneś siedzieć. Znaczy się, możesz podjąć tą decyzję, ale jest to bardziej pokręcone. Dla większości graczy Yuumi jest jeden cel. Usiąść na swoim AD carrym, bo na nim masz lepsze umiejętności przez tą swoją pasywkę. A jeśli tak się zdarzy, że twój AD carry akurat troluje bądź jest useless, to jesteś w tak zwanej ciemnej dupie, bo jesteś praktycznie do końca gry połączony z innym uselessem, który intuje, przez co twoje spele są gorsze i też jesteś poniekąd useless. Zagrałem kilka gierek Yuumi, żeby sprawdzić, czy naprawdę jest tak źle, jak mi się wydaje, i kurde, słuchaj tego. Ja, jako ADHD gracz top lane'a, który musi cały czas się bić, nie jestem przyzwyczajony do grania na awku, więc Gala Fighter robię od pierwszej minuty. Ale po chwili zaczynam czuć ten nieludzki luz. Granie Yuumi po całym dniu graniu czymkolwiek innym to pewnego rodzaju wypoczynek. I jeśli nie zależy ci na wygrywaniu, to ten wypoczynek jest nawet spoko. Ale jeśli ci zależy, to jest dosyć słabe uczucie, bo według mnie, nieważne, kto by za mnie zagrał w tej grze, ta Vayne by zrobiła po prostu to samo. Nie czuję, że miało to znaczenie, jak dobrze ja zagram. Po prostu powierzyłem komuś innemu to, czy wygram, czy nie. I najwyraźniej jestem mega dobry w powierzaniu, bo wygrałem dosłownie każdy mecz, jaki tylko zagrałem tym szczurem, pozdro. Ale wracając, ciężko mi będzie omawiać, co niesamowitego zrobiłem tutaj gameplayowo, bo po prostu nic nie zrobiłem. I tak, jestem w stanie powiedzieć, że grało mi się relatywnie prosto każdą grę, ale czy czegoś taki gameplay uczy? Najwięcej nauki z grania Yuumi wyciągniesz, jak Syphona odpalisz na drugim monitorze. Ale w sumie zdziwiłem się, że grając z takim czempionikiem w early nawet nie szło mi najgorzej w większości gier. Jednak ta przewaga Summoner Spella robi swoje w każdej grze, bo nie musisz grać oczywiście jako Yuumi Flasha. I tak bardzo jak chciałem udowodnić, że z tą postacią nie da się grać jako AD carry, tak no praktycznie za każdym razem miałem fakera i nie miałem jak tego udowodnić. A uwierz mi, nie dam rady zagrać więcej tym obrzydliwym szczurem, żeby to udowodnić. Przynajmniej mogę statystyki przyflexować na kocie, uuu, Sigma. A w jednej z moich sytuacji, gdzie mój Corki był nieludzkim szczurem, no po prostu zacząłem grać więcej z resztą drużyny, dopóki się nie ogarnął. Jako litościwy pan solo kolejkowy potrafię dać drugą szansę, ale jak ma się takiego oracza na midzie i na dżungli, aż ciężko im nie zaufać. I w sumie jak tak teraz pomyślę, to był to jedyny mecz, gdzie graliśmy tak trochę do tyłu, trochę było źle. No wiesz, no po prostu nas molestowali. To jest sytuacja, gdzie Yuumi faktycznie dużo nie wnosi, ale to nie przeszkodziło mi w zwycięstwie. Też ważna rzecz związana z tym kotem jest taka, że on się mega dobrze skaluje. Po kilku itemach mam praktycznie nieskończoną manę, nieważne jak dużo speli rzucę. Po prostu spamię shielda, rzucam Qsa i nie zapominam oczywiście o ulcie, który potrafi na luzie dać drugie i trzecie życie twojemu teamowi. Ale mniejsze już z tymi gierkami, przejdźmy co do najważniejszego. Czy to dobrze, że Yuumi w ogóle jest w LoLu? No, po tym wszystkim, co powiedziałem, ciężko jest powiedzieć, że tak, ale znowuż zobaczmy na to z drugiej strony. Według mnie warto eksperymentować. I Yuumi ze swoim designem była eksperymentem, ale warto też czasami przyznać się do błędu, zamiast nerfić i buffować postać w kółko, kiedy widać, że to nic nie daje, to może po prostu lepiej ją zmienić raz, a dobrze. Teraz w sumie nie uważam ją za jakąś mega dobrą albo mega słabą w mecie. Jedyny, jaki mam z nią problem, to jak nią się gra. No ten champion po reworku po prostu siedzi na jednej postce, cały pieprzony mecz siedzi na tym championie i spami na zmianę shieldy i trochę Q. Ale skoro ktoś tak lubi grać, to proszę cię bardzo. Ja też jestem swego rodzaju internetowym kinciusiem. Miau.